Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie, oczywiście Rafa z tej strony. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jak codziennie przeniosę wam wszystkie informacje, które mamy w Fortnite i słuchajcie, do nowego sezonu zostało bardzo mało dni, już to policzę, około dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery dni, czy tam dwadzieścia pięć, zaraz to sprawdzimy dokładnie. No i słuchajcie, dzieje się, dlaczego się dzieje, zaraz o tym pogadamy i co najważniejsze, słuchajcie, jeśli mogę was prosić, pobijmy wczorajsze łapki w górę. Tyle było łapek w górę i jeśli przebijemy te łapki w górę, to zrobię dla was coś mega fajnego dzisiaj o godzinie dziewiętnastej na streamie. Tak, zaraz pogadamy o moim właśnie streamowaniu, ale to za moment. Także koniecznie zostawiajcie łapy, koniecznie subskrybujcie kanał, no i koniecznie pamiętajcie o tym, że jak będziecie w grze, no to sprawdźcie, czy macie kod Ewela w sklepie. Ja bardzo dziękuję wam za wspieranie mnie, mi to bardzo pomaga, was to nic nie kosztuje, także no przypominam, kod wygasa co dwa tygodnie. I słuchajcie, co najważniejsze, wczoraj mówiłem wam o Loot Lake'u i można powiedzieć, że mam troszeczkę więcej informacji na ten temat, ale to później. Jak możecie zobaczyć, mam bardzo ciekawy skin, którego bardzo nie lubię, ale kiedyś postanowiłem, że no dobra, przychodzi czas na to, żebym w końcu tego skina kupił i tym skinem trochę pograł. E, w ogóle myślałem, że tutaj ktoś ląduje, a to Klombo. Także słuchajcie, zacznijmy sobie dzisiaj od tematu wczorajszego. Wczoraj wam mówiłem, że mamy nową rzecz, jeśli chodzi o Loot Lake, e, i tam będzie zadanie bodajże odpalone jeszcze dzisiaj, ponieważ dzisiaj mamy czwartek i jest tam tajemnicza energia. Ja już wiem, o co chodzi z tą energią wczoraj. W sensie, no, z, ty, z tą grafiką, no nie wiem, czy to do końca jest energia, ale mo, no moim zdaniem tak. I dzisiaj przyniosłem wam właśnie informacje na ten temat, ale zanim to sprawdźmy, ile brakuje do nowego sezonu. Ja już tutaj odpalam Twittera, w sumie oczywiście zapraszam was na mojego Twittera, tam też macie bardzo dużo informacji. I ja już wiem, dwie godziny temu, czyli wtedy, kiedy ja to nagrywam, czyli o dwudziestej, dwie godziny temu była dwudziesta u mnie, więc o dwudziestej okazało się, że do nowego sezonu brakuje dwadzieścia cztery dni. Czyli na drugi dzień załóżmy, że jest dwadzieścia trzy, więc jak wy to oglądacie, to jest dwadzieścia trzy dni do nowego sezonu. Jest to bardzo mało, ponieważ są to cztery tygodnie. Jak wiecie, we wtorek mamy aktualizację, pewnie zaczną się właśnie dzikie tygodnie. No i jeśli zaczną się właśnie dzikie tygodnie, no to yy, zostaną tylko i wyłącznie trzy dni wtedy, trzy tygodnie do sezonu. I jeśli zaczną dzikie tygodnie i będzie trzy tygodnie do sezonu, okazuje się, że w grze będzie działo się coraz więcej, więc będzie więcej informacji, no więc żeby być na bieżąco, widzowie, koniecznie, ale to koniecznie subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, ponieważ ja będę wam nagrywał wszystko, co dotyczy nowego sezonu. I zaczynając od pierwszego tematu, yy, mamy tutaj yy, na tej miejscówce, słuchajcie, powin- chociaż nie, to nie jest ta miejscówka, przepraszam. Na tej miejscówce mamy helikopter, czyli w końcu tam yy, postawili helikopter, w sensie wrzucili tam na tyle gold, golda, że ten helikopter w końcu jest, można powiedzieć, odblokowany, więc wydaje mi się, że jest to ostatni helikopter, ale w sumie to wy mi dajcie e, znać, czy to jest ostatni helikopter, czy gdzieś jest, czy jeszcze jest do odblokowania. I wczoraj rozmawialiśmy jeszcze na temat tego, że I O wygrywa. Okazuje się, że mamy więcej informacji na ten temat. Sam Epic Games dał nam grafikę. Gdy wchodzimy do gry, że na tą chwilę siódemka, jakoś tak to jest tam napisane, że na tą chwilę mm, siódemka wygrywa. Tam było właśnie podkreślone to, że to jest załóżmy na określony czas, czyli prawdopodobnie Fortnite nam podpowiada, że I O przejmie kontrolę, tak mi się przynajmniej wydaje, przejmie kontrolę nad wyspą. W sumie możemy się zastanowić tak naprawdę, jaki może być kolejny sezon. Napiszcie wy mi, mi się wydaje, że pojawi się jeszcze ktoś lub jeszcze coś, no bo pamiętajcie, że, że tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. No nie wiem, jakiś może powrót Galactusa, czy też czego innego. Nie wiem, tak tylko się domyślam. Wy mi napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat myślicie. No i tak jak tu możecie teraz zauważyć, mamy helikopter, mamy śmigłowiec, więc wsiądźmy do niego, weźmy go, no bo nie wiadomo, czy po tym sezonie dalej będą helikoptery. Wczoraj wam mówiłem o balerach, które mają się faktycznie pojawić w nowym sezonie, a więc mogę wam w sumie przenieść to jeszcze dzisiaj, jeśli nie oglądaliście wczorajszego odcinka, że właśnie w kolejnym sezonie będziemy mieli balery. No, zapowiada się nieźle, bo ja balery bardzo lubię. No i przejdźmy do kolejnego tematu. Ja już tutaj wchodzę na moją komórę i zobaczymy, co dalej dla was przygotowałem. Słuchajcie, mamy nowy sklep i w nowym sklepie ma pojawić się nowy skin, nowa ikona, tylko to nie jest ikona, tylko to jest podróbka ikony, dlatego że niektórzy dostają skina całego, a niektórzy dostają, no ja to nazywam podróbkę, dlatego że dostają szafkę, dostają swoją szafkę, że można tam swoją szafkę zrobić, więc niektórzy dostają e, tylko szafkę, czyli mogą sobie wybrać przedmioty, które niby są ich. To teraz pytanie, jak ja bym kiedyś dostał szafkę, czy ja mogę dać tam <laughs> Renegade Raiderkę? A to ciekawostka, no nie? To ciekawostka, ale no pewnie nie. <laughs> No nie, więc musiałbym wziąć jakiegoś innego skina, tak jak na przykład Fresh. No ale ja raczej nie liczę na to, że kiedykolwiek dostanę jakąś swoją szafkę, no bo nagrywamy tylko po polsku. Chociaż szczerze wam powiem, że czasami się zastanawiam, czy nie nagrywać po angielsku, ale mój angielski jest bardzo kiepski. W sumie w Anglii pracowałem długi czas i w miarę się dogadywałem, ale no może kiedyś zaryzykuję i założę kanał po angielsku i wyjadę z Polski. Może tak zrobimy. Także taka szafka powinna się pojawić w grze, w sensie takie skiny powinny się pojawić w grze. No, fajny jest ten skinek, mi się podoba ten skinek i to są skiny Alix, Alixa, Alix, chyba, chyba jakoś tak, mam nadzieję, że nie czytam jakoś tego koślawo, ale no, ja to nazywam podróbka, dlatego że jedni mają swojego skina, a drudzy mają tam, a wybierz sobie coś z tych skinów i no, udamy, że to twoje. W sensie no, trochę mi się to nie podoba, że niektórzy są tak traktowani, a inni inaczej. Ale no, co zrobić, no po prostu tak funkcjonuje świat. W sumie to wtedy każdy by chciał i ja bym też mógł powiedzieć, że jak wszyscy mają, to ja też. No ale tak jak mówię, no ja raczej na to nigdy nie będę liczył, że tak się stanie. Byście musieli zostawić, nie wiem, dużo łapek w górę i wtedy bym napisał do Epika, ej, mam dziesięć tysięcy łapek, E, dajcie mi, <laughs> dajcie mi skina, ale by to było dobre wtedy, nie? To by było dobre. Za dziesięć tysięcy łapek skin. Dobra, przejdźmy dalej, bo tutaj odbiegam trochę od tematu, więc e, przejdźmy do niego. W sensie przejdźmy dalej i kolejny temat, jaki mamy do przegadania, to są zadania. Słuchajcie, okazuje się, że mamy zadania levelowe. Jeśli kupiliście Omega Knighta, Omega Knight, pewnie dużo, no ale dobra, dobra, o tym może nie będę mówił. E, niektórzy się mogą domyślać, co chciałem powiedzieć, ale mm, słuchajcie, jeśli chodzi o e, właśnie o Omegę, e, no to Omega, tutaj macie teraz mapkę, gdzie możecie zdobyć e, darmowe levele, bo jeśli go kupiliście, no to macie tak jakby levele do odebrania, chociaż te levele nic nie dają. Nie dają jak grania na arenie. Na arenie granie też nic nie daje, w sensie daje ci skilla, no nie? Ale nie daje żadnych przedmiotów. Ale nie, właśnie, właśnie okazuje się, tutaj was trochę strollowałem, że w końcu granie na arenie, można powiedzieć, będzie w jakiś sposób opłacalne. No i przejdźmy do ostatniego tematu. Specjalnie wyczekałem was do końca. Dlaczego? Dlatego, że chcę wam przekazać jeszcze jedną informację. Słuchajcie, dzisiaj o godzinie dziewiętnastej będzie stream. Ja wiem, że obiecywałem wam streama e, już dawno temu, w sensie, że będzie we wtorek, no się oka- w sensie w poniedziałek, a się okazało, że ja tego streama nie zrobiłem i tutaj, dlaczego go nie było, znajdziecie dzisiaj na moim Instagramie, nie będę wam tutaj zanudzał, więc jak chcecie wiedzieć, zrobiłem coś fajnego, zrobiłem coś dla Oli, zrobiłem coś na zewnątrz, e, no i nie miałem czasu, ale dzisiaj o godzinie dziewiętnastej codziennie, teraz będą streamy, prawdopodobnie oprócz niedzieli. Dlaczego? Dlatego, że no myślałem, że będę streamował trochę w dzień, a jednak no nie do końca mam wtedy czas, ponieważ no robię różne rzeczy, więc godzina dziewiętnasta, można powiedzieć, wracamy do gry, wracamy do streamowania. E, chcę jechać na wakacje w sierpniu i będę chciał streamować, załóżmy, codziennie właśnie do wakacji, więc y, jeśli, jeśli chcecie, wpadajcie koniecznie właśnie na y, streameczki. No i dalej, o co chodzi z darmowym przedmiotem? Macie do zgarnięcia darmową skórkę, tylko musicie mieć kontendera. Okazuje się, że w końcu granie na arenie się opłaca. Jeśli spędziliście na arenie bardzo dużo czasu, to znaczy, że na koniec tego sezonu lub też ze startem nowego sezonu, mówią, że niby, że na koniec, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać, że będzie do zgarnięcia skórka i to będzie bardzo fajna skórka, to widzicie teraz tą skórkę. Zobaczcie, awansuj do pierwszej dywizji ligi profesjonalnej lub wyżej na arenie, by pod koniec sezonu zdobyć nowe malowanie w zależności od swojej ostatecznej klasyfikacji w dywizji. I teraz pytanie, o co tu będzie chodzić? Czy to dostaną wszyscy? Zobaczymy. Na pewno to dostaną wszyscy ci, którzy mają kontendera. No i co, trzymajcie się, na razie, piona.